Proroctwo dotyczące końca czasów. Ósmy król. Nawiążę do materiałów Kazimierza Smółki, który to podesłał mi jeden z braci. Link do całości znajdziecie w opisie. Żeby to, co chcę powiedzieć, miało sens, przeczytam większą część 17 rozdziału Objawienia Jana. I przyszedł jeden z siedmiu aniołów, którzy mieli siedem czasz, i odezwał się do mnie, mówiąc mi: chodź, pokażę ci sąd nad wielką nierządnicą, która siedzi nad wieloma wodami, z którą nierząd uprawiali królowie ziemi, a mieszkańcy ziemi upili się winem jej nierządu. I zaniósł mnie w duchu na pustynię i zobaczyłem kobietę siedzącą na szkarłatnej bestii, pełnej imion bluźnierstwa, mającej 7 głów i 10 rogów. A kobieta była ubrana w purpurę i szkarłat, przyozdobiona złotem, drogimi kamieniami i perłami. Miała w swej ręce złoty kielich, pełen obrzydliwości i nieczystości swojego nierządu. A na jej czole wypisane było imię, tajemnica, Wielki Babilon, matka nierządnic i obrzydliwości ziemi. I zobaczyłem kobietę pijaną krwią świętych i krwią męczenników Jezusa. A gdy ją zobaczyłem, zdumiałem się bardzo. I powiedział do mnie anioł: czemu się zdumiałeś? Ja ci wyjaśnię tajemnicę kobiety i bestii, która ją nosi, a która ma 7 głów i 10 rogów. Bestia, którą widziałeś, była, a nie ma jej, i ma wyjść z otchłani i iść na zatracenie. I zdziwią się mieszkańcy ziemi, których imiona nie są zapisane w Księdze Życia od założenia świata, widząc bestię, która była i nie ma jej, a jednak jest. Tu jest rozum, który ma mądrość. 7 głów to 7 gór, na których siedzi kobieta, i królów jest 7. 5 upadło, jeden jest, inny jeszcze nie przyszedł, a gdy przyjdzie, ma pozostać na krótko. A bestia, która była, a nie ma jej, ona jest ósmym, a jest spośród 7 i idzie na zatracenie. A 10 rogów, które widziałeś, to 10 królów, którzy jeszcze nie objęli królestwa, ale wezmą władzę jak królowie na jedną godzinę wraz z bestią. Bestia jako Rzym, ostatnia potęga, ostatnie królestwo z wizji Daniela oraz Kościół katolicki jako nierządnica siedząca na bestii. Przejdźmy do objawienia Jana. I stanąłem na piasku morza i zobaczyłem bestię wychodzącą z morza, mającą 7 głów i 10 rogów, a na jej rogach było 10 koron, a na jej głowach imię bluźnierstwa. A bestia, którą widziałem, podobna była do pantery, a jej łapy jak u niedźwiedzia, a jej paszcza jak paszcza lwa. I dał jej smok swoją moc, swój tron i wielką władzę. I zobaczyłem jedną z jej głów, jakby śmiertelnie zranioną, lecz jej śmiertelna rana została uleczona. I cała ziemia zdziwiła się i poszła za bestią. Jedna z głów bestii otrzymała jakby śmiertelną ranę.
15 lutego 1798 roku wojska rewolucji francuskiej zajęły Rzym. Generał Berthier wydał dekret rozwiązujący państwo kościelne. Aresztowano papieża Piusa VI, który zmarł w więzieniu 29 sierpnia 1799 roku. Od tego momentu papiestwo otrzymało jakby śmiertelną ranę, straciło swoją moc i władzę. W 1929 roku poprzez Pakt Laterański Mussolini oddaje władzę papiestwu. Tego dnia bestia wychodzi z otchłani, a jej rana zostaje uleczona. Artykuł z gazety. Rana wygojona. Objawienie Jana 13. I zobaczyłem jedną z jej głów, jakby śmiertelnie zranioną, lecz jej śmiertelna rana została uleczona i cała ziemia zdziwiła się i poszła za bestią. Dalej w objawieniu Jana czytamy. Tu jest rozum, który ma mądrość. 7 głów to 7 gór, na których siedzi kobieta, i królów jest 7. 5 upadło, jeden jest, inny jeszcze nie przyszedł, a gdy przyjdzie, ma pozostać na krótko. A bestia, która była, a nie ma jej, ona jest ósmym, a jest spośród 7 i idzie na zatracenie. Odkąd bestia otrzymała na nowo swoją moc, w 1929 roku, wychodząc z otchłani, do teraz powstało 8 królów. Z objawienia wynika, że ósmy król jest bestią, ponieważ jest spośród 7. I teraz, bracia i siostry, objawienie Jana. Tu jest mądrość. Kto ma rozum, niech obliczy liczbę bestii, gdyż jest to liczba człowieka, a liczba jej 666. Przejdźmy teraz do objawienia Jana, rozdział 17. A 10 rogów, które widziałeś, to 10 królów, którzy nie objęli królestwa, ale wezmą władzę jako królowie na jedną godzinę wraz z bestią. Mają oni jeden zamysł, a swoją moc i władzę oddadzą bestii. Oni będą walczyć z barankiem, a baranek ich zwycięży, bo jest panem panów i królem królów. A ci, którzy są z nim, są powołani, wybrani i wierni. Proroctwo mówi, że 10 królów wraz z bestią obejmą władzę na jedną godzinę. Prorocza godzina, krótki czas, ale zapewne bardzo intensywny. Zatem musi wejść jakieś prawo, które zmusi mieszkańców ziemi do oddania pokłonu bestii, a kto tego nie zrobi, będzie zabity. Objawienie Jana. I pozwolono jej tchnąć ducha w wizerunek bestii, tak żeby przemówił wizerunek bestii i sprawi, że ci, którzy nie oddali pokłonu wizerunkowi bestii, zostali zabici. Bracia i siostry, objawienie Jana mówi, że 10 królów obejmie władzę wraz z bestią i będą walczyć z barankiem, ale nie zwyciężą go, ponieważ jest Panem panów i Królem królów, a wraz z nim zwyciężą jego wybrani. Bracia i siostry, przyjście naszego Pana i Zbawiciela jest bardzo bliskie. Niech czuwa nad nami i chroni nas od wszelkiego zła.